Wiemy, że Patryk Vega teraz będzie na ekranach pokazywał świat polityczny, już pokazywał lekarzy, środowisko. Powiedz, co by się znalazło, gdyby pokazał muzyków?
O, no właśnie, może, może pan Patryk Krzemieniecki, vel Vega, powinien y, muzyków. Znaczy, co jest u nas? U nas nie jest to takie, jakby to powiedzieć, y, zarówno powiedzmy księża, jak i politycy, no księża jeszcze zdecydowanie bardziej, e, no jakby to powiedzieć, mają ten wizerunek takich no niemalże świętych, przedstawicieli Boga na ziemi, a politycy z kolei są takimi świeckimi świętymi, że to są ci, którzy są wybrani, powinni być czyści w sensie takim korupcji, od tego wszystkiego. To są ci wybrani naszymi głosami, którzy mówią, my jesteśmy ci sprawiedliwi, my jesteśmy ci najlepsi, my zrobimy porządek, nas wybraliście, patrzcie nam na ręce, tak? Muzycy niczego takiego nie mówią, przynajmniej w większości, tak? To tak jak któryś tam, czy Alice Cooper, czy któryś mówi, no po co mnie pytać o jakiś Wietnam, jak ja po prostu gram muzykę, dziewczynki, narkotyki, no i tak dalej. Także u nas po prostu nie ma tej hipokryzji za dużo, więc to nie jest może ciekawy temat, tak? W sensie takim, że ym, muzycy tacy bardziej rockowi zwłaszcza, czy hip-hopowi niektórzy, no to są ciągłe imprezy, różne rzeczy tam się zdarzają, ale oni nie mówią, hej, jestem święty, klękajcie przede mną, dam ci zbawienie, albo y, z, zorganizuję nasz kraj wspaniale. No są niektórzy muzycy tego typu, ale to jest, i to każdy może zrozumieć jako rodzaj poezji, powiedzmy, czy tekstu jakiegoś, przesłania, a nie, a nie jego praca, tak? Muzy- pracą muzyków jest granie muzyki, zabawianie ludzi, czy wzruszanie, zależy jaki się gra gatunek, więc nie sądzę, żeby... Tam się oczywiście dużo dzieje, może nawet więcej niż gdzie indziej, ale tak mówię, nie ma tego elementu, który każdy reżyser czy jakiś scenarzysta lubi, że są lekarze, są właśnie księża, są, są politycy, czyli w cudzysłowie jacyś tam ludzie z elit, święci. Muzyk nie musi być elitą, może być takim, no w cudzysłowie żulem, nazwijmy to, i nie ma problemu, ma taki wizerunek, bo taki jest. Nie pretendujemy w większości do, do bycia kimś um, um, etycznie i moralnie wyżej, a przynajmniej bardzo niewielu z nas, tak mi się wydaje. No. Um, Większość albo duża część mówi, po prostu gramy i koniec, mamy jakieś poglądy polityczne czy inne, możemy wyrażać je, ale nie, nie robimy raczej z siebie świętych, jeżeli już to takich powiedzmy no, jakichś nadętych ego własne i tak dalej. No ale to jest klasyczna choroba tego, tego zawodu. Natomiast tak mówię, nie nawracamy, nie nauczamy raczej, chyba w niewielkim stopniu.
Ale miałbyś jakieś takie ciekawe historie, żeby wspomóc scenarzystów?
No tak, ale ja wiem, czy to tak mówię, no jeżeli by coś takiego miało powstać, u nas brakuje w komedii muzycznej przede wszystkim fajnej, jakiejś takiej lekkiej, czegoś takiego, e, niż takiego, e, niż takiego dramatu w stylu właśnie obnażamy coś tam.
Bardziej tego by brakowało. Ja lubię film Miłość jest dla głupców w amerykański o takim murzyńskim piosenkarzu lat pięćdziesiątych. No genialny absolutnie film, gdzie się okazuje, że ma trzy żony, był bigamistą, on zmarł, tam się one spotykają w sądzie. I po prostu milion historii, przy okazji pokazana prawdziwa historia muzyki doo-wop, ona się nazywała jeszcze przed, przed Rhythm Bluesem. E, taka dosyć powiedzmy na chóry wokalna, plus oczywiście zespół. To był akurat zespół Teenagers i Frankie Lymon. No więc można się czegoś dowiedzieć, muzyka jest prawdziwa. Zresztą drugi przykład Blues Brothers, też genialny film, gdzie są autentyczne komedia, jednocześnie film policyjny, czyli taki pościg, pościg i, i tak dalej. Jak, jak byłem dwanaście lat, to nie wiedziałem, że to jest film muzyczny nawet. Myślę, że to jest film policyjny, gdzie sobie tam przy okazji grają, bo jest w takim środowisku, tak? Są też muzycy przecież na świecie. Tego, tego czegoś brakuje w Polsce, a jeśli chodzi o muzykę, a nie, a nie jakiegoś yy, dramatu i poszukiwaniu sensacji, bo tak jak mówię, nasze, nasze środowisko jest raczej no, w mniejszym stopniu hi, jakby hipokrytami, tak? Takie, takie mam wrażenie, bo, bo duża część ludzi typu, nie wiem, Maciek Maleńczuk pisał, ćpałem, przetrwałem, tam się, nie wiem, Muniek przyznawał do pewnych rzeczy, ktoś tam, rockowcy, punkowcy byli i tak dalej, bo to też starsi ode mnie koledzy, no lubili żyć sobie fajnie i, i przetrwali fajnie, no i teraz mogą ewentualnie tylko nie tyle nauczać, co, co tak zwrócić uwagę, o słuchajcie, bo było tak czy tak, jak jesteście młodzi, to może uważajcie, bo może to się tak czy inaczej skończyć, nie? Ale nie, nie ma tej hipokryzji, więc, więc raczej filmu nie będzie takiego. Pan, pan Vega nie, nie za bardzo będzie miał co, <laughs> co robić raczej.